Witam Was, moi drodzy. Słuchajcie, ostatnio zajmowałam się z moją klasą czwartą kwadratami i sześcianami liczb i zaczęliśmy od zwykłych kwadratów i sześcianów i okazało się, że dla niektórych malutki problemik był z rysowaniem tych sześcianów. No i tak sobie myślę, że dzisiaj może być taka fajna zabawa z troszeczkę z tym rysowaniem, bo no, dla czwartoklasistów czasami rzeczy dla mnie oczywiste, ale są troszeczkę trudne. Słuchajcie, no kwadrat, no tu mam nadzieję, że to raczej pamiętacie. To jest taka figura, słuchajcie, która ma wszystkie boki równej długości. Czyli ja narysowałam taki kwadrat, który ten bok ma jeden centymetr, po dwie krateczki, po pięć milimetrów, jeden centymetr, jeden centymetr i jeden centymetr. Czyli z kwadratem, myślę, nie będzie kłopotów, tak? Mamy taki kwadracik. To każdy da radę narysować. Ale co z tym sześcianem? Słuchajcie, ten sześcian to jest taka kostka do gry, na przykład jest sześcianem. Albo kostka Rubika. Myślę, że widzieliście to, prawda? No więc jak to wygląda, to wiecie, ale jak to narysować? Słuchajcie, zaczynamy od rysowania takiego zwykłego kwadratu, tak? I jak ja to mówię, to teraz wszystko mniej więcej jest na oko. Ja na tablicy rysuję na oko, na gładkiej kartce, ale jak Wy macie krateczki, to łatwiej jest to sobie narysować. Słuchajcie, wybieramy sobie jakiś jeden tutaj rożek, tak? No i musimy zrobić taką ukośną kreskę, najlepiej tak stąd dotąd, dobra, z tego rożka. No to jedną mamy, to zróbmy z tego drugiego rożka też taką ukośną, znowu taką samą, tak przez dwie krateczki, o, tak, żeby do dwóch krateczek, tak dwa, dwa i dwa do góry, dobrze? Dwie krateczki w bok i dwie do góry, dobra? No i zróbmy to samo, słuchajcie, z tego i znowu tak dwie krateczki w bok i dwie do góry, zróbmy sobie kropeczkę i możemy sobie to połączyć, tak? To chcę może linijką, ja to zawsze już wszystko na oko rysuję. No dobra, to tu jeszcze mamy ostatni. Tak, ten rożek to znowu tak dwie w bok i dwie do góry i robimy taką sobie ukośną kreskę. I jak teraz, słuchajcie, mamy te wszystkie ukośne kreski, to możemy sobie wziąć, ja wezmę sobie długopis, żeby to było lepiej widać, połączyć to, co tutaj jest z tyłu, to z tym, dobra, o. I teraz jeszcze połączyć, słuchajcie, ten rożek z tym I ten rożek z tym. I to jest cały problem w rysowaniu, żeby dobrze to połączyć. I teraz jakby ktoś to dobrze tak zobaczył, to tutaj ma taką pierwszą ścianę tej kostki. Możemy ją troszeczkę tak zamalować, tak? Tutaj byłaby całkiem boczna ściana kosteczki. Tutaj będzie góra, tak? A to wszystko, co tam jest z tyłu, no to raczej tego nie widać, prawda? Musielibyśmy tą kostkę wziąć i obrócić. No i co? Udało Wam się. Słuchajcie, najlepiej trening czyni mistrza. Spróbujmy jeszcze raz. Zrobimy sobie teraz taki znowu, no może być na cztery krateczki, to jest obojętne, ile sobie weźmiemy. Dobra. Mamy kwadracik, tak. Bierzemy sobie jeden rożek i pamiętacie taką ukośną kreskę, tak? Najlepiej tak na dwa i dwa do góry. Tak, dwa i dwa do góry, dwa i dwa do góry. I robimy ukośną z drugiego rożka. Teraz z tego, znowu ile? dwa i dwa do góry, tak? Mamy. I znowu z tego dwa i dwa do góry. Tak, dwie krateczki. I co teraz? Słuchajcie, teraz trzeba to połączyć równiutko. To z tym. Dobrze, teraz zrobimy w ten sposób. Ten rożek z tym, ten rożek z tym. No i które rożki jeszcze by trzeba połączyć? Ten tutaj, dobrze, i ten tutaj. O, w ten sposób. Teraz czasami rysuje się to troszeczkę inaczej, znaczy inaczej, inaczej to zaznaczamy, zaraz zobaczycie jak. Rysujemy sobie jeszcze jeden taki kwadracik, dobra? I żeby pokazać to, co jest widoczne, a to, co nie, no to robimy najpierw z tego rożka bok, to będzie na pewno widoczne. Będzie też widoczny z tego rożka bok. To narysujmy najpierw bok naszej kostki, tak? Rubika. No górę w kostce widać? No też widać, nie? No to słuchajcie, rysujemy i mamy najpierw takie pudełko. O, wyszło nam takie fajne pudełko z boku, nie? Albo kosteczka z boku, nie ma tego środka. No i co teraz z tym środkiem? No to słuchajcie, niektórzy mówią, że ten środek jest zakryty, to robią sobie to, co jest w środku, takimi przerywanymi liniami. Czyli raz, dwa i dwa, to o, robilibyśmy tak, takie przerywane. Co to znaczy te przerywane? Że tego nie widać, dobrze? Że to jest w środku, jest to ukryte. No to mamy taki jeden i teraz zastanówmy się, czy jeszcze jakiś jeden jest potrzebny. Popatrzcie, z tego rożka mamy ukośną, z tego rożka mamy, z tego też mamy, to to był ostatni rożek, tak? Którego nie mieliśmy. I teraz musimy połączyć jeszcze to z tym i to z tym. I zobaczmy, czy wszystko mamy połączone. No wszystko, nie? A co widać? Widać tylko to w naszej kosteczce, tak? Widać boczek, no i widać górę pudełka, tak? A to w środeczku byłoby wszystko, co zasłonięte. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to może sobie wziąć taką kostkę do gry, tak, gdzie tam będą jakieś tutaj kosteczki małe, nie? Tyle, ile tam koblujemy, nam wyskakuje. No i zobaczcie, czy to rzeczywiście tak wygląda. Ja dzisiaj, ja myślę, że, że kostki każdy jakiś w domu ma, więc możecie to sobie pooglądać, a ja chciałam Was dzisiaj po prostu nauczyć, jak rysujemy, słuchajcie, te nasze sześcianiki. I teraz Wam chciałam pokazać, że jak się ktoś bardzo postara, to bez krateczek też damy radę. Oczywiście nie będzie to taki idealny rysunek, ale ja, ja to zawsze na tablicy rysuję, jakoś mi wychodzi. Czyli tak, słuchajcie, na oko, jak ja to mówię, nie? To jest właśnie ta, ta matematyka czasami na oko. Ktoś mówi na oko, jeden umarł, nie? No ale nie będziemy nikomu życzyć śmierci, na razie na oko rysujemy. Dobra, czy na oko wyszedł mi kwadrat? No, taki nie jest najgorszy, prawda? No, na pewno jakby ktoś zmierzył dokładnie, może by coś się tam o milimetr czy dwa nie zgadzało, ale na oko może być. Słuchajcie, jak ja to zawsze na oko robię? Robię to tak mniej więcej taką ukośną kreseczkę. Jeżeli taką, to z tą się staram też taką podobną robić, tak? W matematyce mówimy, że one są równoległe. To jest takie, słuchajcie, na oko rysowanie równoległych. To się potem przydaje w matematyce w następnych klasach. Tak to zawsze staram się zrobić, żeby tu kończyło się w tym samym mniej więcej punkcie, gdzie tu, że jak to połączę, to to mi się tak fajnie o zamknie, nie? Narysuje mi się to tak mniej więcej tak samo. Dobra, no to mam jedno na oko. To teraz zawsze właśnie jest najgorsze ta drugo, tą drugą część, jak to zrobić na oko. To słuchajcie, to ja się staram zrobić najpierw tą, jak ktoś nie ma takiego dobrego oka. I teraz bym zrobiła, o dobra, czy to bym tak mogła, jest to tak mniej więcej? Tak, no mniej więcej, no na oko, <laughs> wszystko na oko, nie? Dobra, coś takiego. I teraz słuchajcie, zrobiłam bym tutaj u góry też tą taką kreseczkę na oko, nie? Tak, dotąd dojechać, żeby co? Żeby można ją było połączyć gdzie? Z tą, tak? Dobra, tak mniej więcej mi wyszło. No i zostało mi tylko, słuchajcie, to. No i co? Powiedzcie mi, czy moje oko jest takie w miarę dobre? Tak wszystko bez linijki na oko narysowałam. Wyszło mi tak mniej więcej, co? Patrzcie, tutaj mamy te, tam gdzie są krateczki, nie? A tutaj takie na oko. Całkiem, ja myślę, nieźle. Jakby ktoś na tablicy rysował i tak narysuje, to dostałby pochwałę, tak? Na krateczkach Wam dzisiaj pokazałam, że to się łatwiej rysuje, prawda? No ale tak zrobiliśmy sobie też taki jeden przykład. No ale może ktoś powie, no a jakby było więcej, bo za każdym razem zrobiłam tu taki podobny kwadracik, to spróbujmy taki sobie większy narysować na sześć krateczek, dobra?
Mhm. Mam sześć, dwa, cztery, sześć, tak? Dobra. No to ktoś powie, tam było dwie kratki i dwie do góry. To jak mamy taki na sześć, to tak bym pomyślała, że tak zrobię trzy kratki w bok i trzy do góry. Co? Może będzie dobrze. Spróbujmy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Dobra. I robimy na ukos. Dobrze. I tu tak samo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No to robimy. Dobra. No i z tego też, tak? W bok. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Rysujemy, tak? No i jeszcze z tego zostało, ostatniego rożka, tak? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. O. I co teraz? No teraz musimy te wszystkie boczki połączyć, żeby wyszedł nam bok. Tu góra pudełka, czy kostki Rubika, tak? No i teraz to, co nie widać, to sobie możemy teraz zrobić tak tą resztę, o, takimi przerywanymi, tak? No i co? Wyszedł większy, nie? Widzicie to? Te były takie malutkie, a ten jest taki większy. No i w miarę się udało, tak? Oczywiście jakbyśmy wzięli linijkę, to byśmy tak idealnie wszystko zrobili. No ale słuchajcie, z linijką, jak umiemy na oko, to z linijką nie ma problemu. Ale niektórzy linijką sobie potem zasłaniają i potem nie widzą tego, gdzie co rysować. Ja myślę, że lepiej będzie nauczyć się na początku tak na oko, dobra, a potem jakby trzeba było, to teraz możemy wziąć linijkę i idealnie to wszystko fajnie narysować. I wyjdą nam fajne sześcianiki, tak? No i w ten sześcian to jest taka, słuchajcie, sobie bryła, która każdą ścianę z osobna, jakbyśmy na nią popatrzyli, to każda ściana jest takim fajnym, małym kwadratem. Sprawdźcie to, jak macie kosteczki, to zobaczcie, czy mówię prawdę. Dobrze? No to na dzisiaj tyle. Taką troszkę zabawę dla Was zrobiłam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To na razie, do zobaczenia.